Najbardziej niebezpieczne znaki zodiaku. Wśród 12 znaków zodiaku są takie, których energia przeraża, poskramia, niszczy i budzi pradawne instynkty. Ich siła nie leży w łagodności, nie leży w dobroci. Ich siła leży w ciemności. Są to ci, którzy nie proszą, lecz biorą. Kto nie przebacza, ten karze. Potrafią tak milczeć, że masz ochotę krzyczeć. Zachowują się w sposób, którego nikt się nie spodziewa. A jeśli wybiorą ciebie, będzie za późno na ucieczkę. Te znaki są niebezpieczne, nie dlatego, że są źli, ponieważ wiedzą, jak radzić sobie ze strachem. Dziś powiem wam, który ze znaków zodiaku ma niszczycielską moc. Kto rodzi się ze stygmatem wpływu, władzy i tajnej władzy nad innymi. Dowiedz się, kto jest na tej liście. I co najważniejsze, nie bądź blisko nich w momencie, gdy uznają, że jesteś wrogiem. Obejrzyj ten film do końca, a jeśli chcesz jako pierwszy otrzymać wiedzę, która nie jest widoczna na pierwszy rzut oka, jeśli czujesz, że prawda jest głębsza niż się wydaje, zasubskrybuj kanał. Tutaj omawiamy to, o czym inni milczą. Teraz usłyszysz coś, o czym wiele osób wolałoby nie wiedzieć. Ale prawda wymaga ujawnienia. Jesteś gotowy? Pierwszym znakiem jest lew. Lew jest znakiem, w którym siła i wielkość przeplatają się z głęboką wewnętrzną namiętnością, co czyni go jednym z najniebezpieczniejszych znaków zodiaku. Jego naturalna energia i charyzma są urzekające, jednak te cechy mogą okazać się destrukcyjne dla tych, którzy nie są przygotowani na moc ukrytą w lwie. Z zewnątrz Leo sprawia wrażenie pewnego siebie i nieodpartego człowieka, jednak ta pozorna atrakcyjność może być myląca dla tych, którzy nie zdają sobie sprawy, jak potężny i niebezpieczny potrafi być. Potrafi manipulować nie tylko sytuacjami, ale i ludźmi, i robi to z taką zręcznością, że nikt nie podejrzewa chytrości jego intencji, dopóki nie jest za późno. Istotą Leo jest to, że jego zagrożenie leży w jego niezniszczalności. Potrafi być twardy i wymagający, ale to właśnie ta jego siła jest często skierowana na budowanie własnego świata, w którym ma coś do obrony. Ci, którzy są mu bliscy, nigdy nie mogą być pewni, że nie staną się ofiarą jego aspiracji. Leo często wykorzystuje swoją moc, aby manipulować emocjami innych i grając z ich uczuciami, co powoduje u nich poczucie winy i żalu. To on wie, jak sprawić, by inny człowiek poczuł jego moc, nawet jeśli ta moc nie jest oczywista. Ale zagrożenie dla Leo nie leży wyłącznie w jego zdolności manipulacji. Głęboko w jego duszy tkwi nienasycona potrzeba uznania i szacunku. Może wznosić się i upadać, ale zawsze będzie dążył do szczytu, nie zatrzymując się przed żadną przeszkodą.
Jego pragnienie stania na podium nie zna granic. Leo nigdy nie wybaczy sobie porażki i zemści się na tych, którzy ośmielili się podważyć jego autorytet. Jeśli ktoś odważy się zakwestionować jego prawo do bycia przywódcą, Leo będzie gotowy zrobić wszystko, aby pokazać swoją siłę. Szczególną uwagę należy zwrócić na jego skłonność do stosowania okrutnych i przebiegłych strategii. Nie atakuje bezpośrednio, lecz omija przeszkody niczym wprawny szachista. Ludzie, którzy wpadają w jego sieć, często nie zdają sobie sprawy, jak głębokie zaufanie zyskał, dopóki nie jest za późno. Lew może nagle odsunąć się od osób, które są do niego przywiązane, dla własnej korzyści, nie zważając na ich uczucia. Znajduje siłę w niszczeniu i odbudowywaniu wszystkiego wokół siebie. Jego gra to nie tylko walka o władzę, ale także o równowagę psychiczną i emocjonalną. Nie zatrzyma się, póki nie osiągnie swojego celu. W otoczeniu Leo zawsze obecny jest element niepewności. Jego zdolność do tworzenia fałszywych iluzji i manipulowania wydarzeniami na swoją korzyść sprawia, że jest jednym z najniebezpieczniejszych znaków zodiaku. Ludzie z jego otoczenia nigdy nie mogą być pewni swoich uczuć, ponieważ Leo zawsze będzie szukał sposobu, aby wykorzystać ich słabości. Manipuluje wszystkim, od emocji po sytuację, i robi to tak zręcznie, że nikt nie zauważa jego prawdziwych intencji aż do samego końca. Drugim znakiem jest Skorpion. Skorpion to znak, który niesie ze sobą nie tylko mistyczną moc, ale i najgłębsze niebezpieczeństwo. Jego charakter może sprawiać wrażenie skrytego, lecz to właśnie ta cecha sprawia, że jest jeszcze bardziej groźny. Skorpion, jak nikt inny, wie, że prawdziwa siła leży w ciszy i cierpliwości, i to właśnie te cechy wykorzystuje, aby dezorientować swoich przeciwników. Siła tego znaku leży w jego zdolności do działania w ukryciu, dążenia do celu z całkowitym spokojem i precyzją. Niebezpieczeństwo nie leży w otwartym ataku, ale w ukrytym zagrożeniu, które stopniowo narasta, aż dosięgnie tych, którzy znajdą się na jego drodze. Skorpion może być lojalnym przyjacielem, ale jeśli zostanie zdradzony lub rozczarowany, nie będzie szukał zemsty bezpośrednio. Zaczyna grać na uczuciach i emocjach, manipulując sytuacjami tak, aby ofiara nawet nie zorientowała się, że wpadła w pułapkę. Skorpion działa poprzez emocje, sprawiając, że ludzie wierzą w jego dobrą wolę, a następnie zadając im potężny cios psychologiczny i emocjonalny. Potrafi być bardzo piękny i atrakcyjny, tworząc wokół siebie aurę magii i tajemniczości. Ale ta atrakcyjność jest tylko przykrywką dla jego prawdziwych intencji. Skorpion doskonale rozumie siłę strachu i wykorzystuje ją do kontrolowania tych, którzy podchodzą zbyt blisko. Jest mistrzem manipulacji i nikt nie jest w stanie przewidzieć jego zachowania, ponieważ jego decyzje są zawsze nieprzewidywalne i ukryte za zasłoną mistycyzmu.
Nie wykonuje żadnego ruchu, dopóki nie jest pewien, że ma już wszystkie karty w ręku i dopiero wtedy uderza. Jego wrogowie zazwyczaj nie zdają sobie sprawy, że stali się jego ofiarami, dopóki nie znajdą się w rozpaczliwej sytuacji. Jego niebezpieczeństwo polega na tym, że nie zatrzymuje się w połowie drogi i nie wybacza zdrady. Skorpion często wykorzystuje swoje analityczne i przenikliwe zdolności, aby przeniknąć do najciemniejszych zakamarków dusz innych, a następnie wywoływać na nich burzę, gdy najmniej się tego spodziewają. Jego sposobem radzenia sobie z bólem jest wyładowywanie go na tych, których nie lubi. To właśnie ta destrukcyjna tendencja sprawia, że jest on jednocześnie niebezpiecznym sojusznikiem i wrogiem. Trzecim znakiem jest Panna. Panna to znak, który prawdziwe zagrożenie kryje pod maską idealizmu i perfekcjonizmu. Na zewnątrz jawi się jako znak racjonalny i bezstronny, który zawsze pracuje dla dobra innych. Jednakże za tą niewinną powłoką kryje się potężna siła, która może zostać użyta do siania zniszczenia. Panny są niezwykle inteligentne i mają zdolności analityczne, ale potrafią też manipulować sytuacjami na swoją korzyść. Sekret ich niebezpieczeństwa leży w tym, jak umiejętnie ukrywają swoje prawdziwe intencje, tworząc doskonałą iluzję. W życiu panny nie ma przypadków, wszystko jest starannie obliczone i zaplanowane. Analizują każdy krok i następnie, niczym doświadczeni strategzy, prowadzą innych. I choć na pierwszy rzut oka ich działania wydają się niewinne, zawsze kryje się za nimi jakiś jasny cel. Panny potrafią manipulować słowami i emocjami, aby ukryć swoje prawdziwe intencje. Ich głównym narzędziem jest niepokój innych ludzi, który wykorzystują, aby utrzymać ich w strachu przed możliwymi konsekwencjami. Panna nie wybacza błędów i jeśli ktoś wpadnie w jej sieć, może spotkać go cała seria manipulacji, które doprowadzą go do załamania psychicznego. Ta wewnętrzna siła panny przejawia się w sposobie, w jaki wpływa ona na otaczających ją ludzi, sprawiając, że czują się oni niewystarczająco dobrzy, by zyskać jej aprobatę. Panny wykorzystują swoją wiedzę, aby kontrolować i niszczyć wszystko, co nie zgadza się z ich ideałami, i robią to z taką precyzją, że nikt nie orientuje się, że padł ofiarą tej manipulacji, dopóki nie jest za późno. Jego niebezpieczeństwo polega na tym, że działa subtelnie i niezauważalnie, a jego wpływ rozprzestrzenia się wszędzie. Panny są mistrzami ukrytej wojny, a ich siła leży nie w bezpośredniej agresji, ale w umiejętności niszczenia od wewnątrz, nie pozostawiając śladów. Nie boją się używać swoich zdolności intelektualnych, by pokonać swoich wrogów, bawiąc się ich emocjami i percepcją, manipulując nimi tak, by przeciwnicy nie zauważyli, jak bardzo ich świat zmienia się pod wpływem panny.
Czwartym znakiem jest rak. Rak to nie tylko znak, to potężna, ukryta siła, otulona łagodnością i ciepłem. Na zewnątrz może sprawiać wrażenie wrażliwego, opiekuńczego i wrażliwego, ale pod tą powłoką kryje się siła zdolna zniszczyć wszystko, co stanie na jej drodze, gdy jego wewnętrznemu światu grozi niebezpieczeństwo. Rak jest delikatny i wrażliwy, ale nigdy nie wybacza zdrady i jest gotowy działać natychmiast, gdy jego świat wewnętrzny jest zagrożony. Jego niebezpieczeństwo polega na tym, że potrafi manipulować emocjami i sprawiać, że inni czują się winni i bezradni. Jest jak woda, cichy i spokojny, lecz w razie zagrożenia potrafi wywrócić całe rzeki. Rak wykorzystuje swoją intuicję i inteligencję emocjonalną jako broń. Nie idzie na łatwiznę, działa subtelnie, przenikając duszę i tworząc iluzje, w których inni się gubią. Potrafi wykorzystać słabości i doświadczenia innych, by postawić ich w beznadziejnej sytuacji, jednocześnie nikt nie może go przyłapać na manipulacji. W jego życiu nie ma przypadkowych ludzi, zawsze zdaje sobie sprawę z tego, w jaki sposób i dlaczego pojawili się w jego otoczeniu. Rak potrafi być niesamowicie dobry, ale jego dobroć stanowi jedynie przykrywkę dla jego prawdziwych intencji. Kiedy czuje, że został urażony lub że jego wewnętrzny spokój został naruszony, rak nie wybacza, a jego zemsta nie polega na głośnych i oczywistych czynach, ale na cichej, podstępnej wojnie, która rozpoczyna się w jego duszy. Wykorzystuje uczucia otaczających go osób, by wywołać u nich niewyobrażalne męki wątpliwości, niezrozumienia i strachu. Rak wie, jak sprawić, by ludzie zaczęli wątpić w swoje decyzje i robi to tak umiejętnie, że zaczynają myśleć, że problemy pochodzą z nich samych. To czyni go niebezpiecznym wrogiem, ponieważ nie tylko niszczy, ale także sprawia, że inni sami się niszczą. Jego siła leży w umiejętności pochłaniania bólu i cierpienia innych, wykorzystując je jako paliwo dla własnej wewnętrznej przemiany. Wie, jak być okrutnym, nie uciekając się do przemocy, lecz dając innym odczuć, jak trudno jest być wrażliwym w świecie, w którym wrażliwość jest siłą. Choroba nowotworowa potrafi stwarzać iluzje, w których ludzie sami zaczynają brać odpowiedzialność za swój ból. Wykorzystuje swoją zdolność oszukiwania samego siebie, aby zdobyć zaufanie, a następnie tak wykorzystuje sytuację, aby wszystkie negatywne konsekwencje spadły na barki tych, którzy kiedyś mu ufali. Rak staje się naprawdę niebezpieczny, kiedy zaczyna manipulować uczuciami innych, wykorzystując ich głębokie lęki i wątpliwości. Ma moc niszczenia życia, sprawiając, że ludzie czują się winni temu, że ich los jest zagrożony.
Piątym znakiem jest Koziorożec. Koziorożec to znak, który symbolizuje nie tylko siłę, ale i bezwzględność w dążeniu do celów. Jego zagrożenie leży w jego spokojnej i rozsądnej naturze, która nie ujawnia się aż do momentu, gdy musi chronić siebie i swoje interesy. Znak ten potrafi ukrywać swoje prawdziwe intencje i podążać ścieżką, która wydaje się bardzo korzystna, lecz w rzeczywistości prowadzi do zniszczenia wszystkiego, co stanie mu na drodze. Koziorożec to osoba, która potrafi niszczyć i tworzyć na nowo, nie marnując energii na emocje i nie żałując podjętych decyzji. Siła koziorożca leży w jego umiejętności ukrywania prawdziwych uczuć i intencji. Rozumie, że aby osiągnąć swój cel, musi być cierpliwy i nie odkrywać kart. Wszystko, co robi koziorożec, jest zawsze nastawione na rezultat i jest gotowy osiągnąć swój cel wszelkimi sposobami. Może sprawiać wrażenie spokojnego i zrównoważonego, lecz jego wewnętrzna determinacja i chłodna kalkulacja sprawiają, że jest jednym z najniebezpieczniejszych znaków zodiaku. Koziorożec nie boi się stawiać czoła trudnościom i wykorzystuje je jako okazję do wzmocnienia swojej pozycji. Rozumie, że ból i cierpienie są częścią podróży i wykorzystuje je jako paliwo dla swoich ambicji. Dla innych osób koziorożec może wydawać się zbyt twardy i bezkompromisowy, lecz w rzeczywistości jego okrucieństwo nie ma na celu zniszczenia, lecz osiągnięcie doskonałości. Jego umysł pracuje jak maszyna, a każdy jego ruch stanowi część bardziej skomplikowanej strategii, nad którą pracował przez lata. Nie wykonuje pochopnych ruchów, lecz gdy nadchodzi pora, atakuje w taki sposób, że przeciwnik nie ma nawet czasu zorientować się, że wpadł w pułapkę. Koziorożec nie przywiązuje się do emocji i nie działa pod wpływem zemsty. Jego cele są zawsze praktyczne i nastawione na długoterminowy sukces. Zagrożeniem jest również możliwość manipulowania i kontrolowania. Potrafi wmówić innym, że działa dla dobra ogółu, podczas gdy w rzeczywistości wszystkie jego działania są nakierowane wyłącznie na jego własne interesy. Wie, jak budować sojusze, ale nigdy nie ujawnia swoich prawdziwych intencji, a nawet ci, którzy pracują z nim ramię w ramię, nie zawsze wiedzą, co Capricorn kryje za swoją maską. Potrafi właściwie ocenić sytuację i wybrać moment do ataku, gdy przeciwnik już znajduje się w pułapce, z której on nie może się wydostać. Jednak mimo swojej skrytości koziorożec rozumie znaczenie stabilizacji i długoterminowych rozwiązań. Nie niszczy dla samego niszczenia, jego siła tkwi w usuwaniu przeszkód, które hamują jego postęp i czynieniu tego z najwyższą precyzją. Dla niego nie ma drobiazgów, ważny jest każdy szczegół, a to właśnie ta umiejętność bycia uważnym i przewidującym czyni go niebezpiecznym przeciwnikiem.